Wzięliśmy pod uwagę, jak dyplomacja może być elementem energetycznym, ale w stricte ujęciu atomowym, czyli atomowa dyplomacja, jak poprzez posiadane zdolności do dostarczania know-how w kontekście budowy elektrowni jest przez różne kraje realizowane. Czyli atomowa dyplomacja ni mniej, ni więcej, czyli nawiązywanie relacji dyplomatycznych między państwami w celu przekazania im technologii lub częściowo elementów know-how, żeby one uzyskały właśnie elektrownię atomową. No jest to pewne novum na świecie, dlatego że te elektrownie, jak Państwo prześledzą w raporcie, one wszystkie w tych krajach, które posiadają technologię, rozwijały się od lat mniej więcej 40., 50. Poprzedniego wieku i jest to coś, co się rozwija i teraz właśnie Europa ma swój moment, a dokładnie Europa Środkowo-Wschodnia, bo my tutaj w regionie budujemy elektrownię, podobnie chcą robić Czesi, swoją wizję mają kraje bałtyckie i oczywiście w dół i w górę kontynentu, więc postanowiliśmy wyjść naprzeciw i przedstawić te kraje, które oczywiście te zdolności mają.